Witam. Dzisiejszy filmik to odpowiedź na tak czterdzieści pytań kosmetycznych. Postaram się zmieścić w ciągu dziesięciu minut, dlatego zaraz muszę zacząć mówić, to nie ma co się obijać. I powiem Wam, że chyba najlepiej na ten filmik moim zdaniem odpowiedziała Asiek, której zmieściła się w ośmiu minutach trzydziestu sekundach i e, bardzo, bardzo mi się podobała jej odpowiedzi, naprawdę super są. Pytanie numer jeden. Ile razy myję dziennie swoją, ile razy dziennie myję swoją twarz? Swoją twarz myję dwa razy dziennie. Rano i wieczorem dokładnie demakijaż. Jaki masz typ cery? Moja cera zawsze myślałam, że jest mieszana, typowo mieszana, ale teraz mi się zmienia. Wydaje mi się, że mam cerę mieszaną, normalną ze skłonnością do przetłuszczania się w strefie T, ale taką naprawdę minimalną. I sucha na policzkach, czyli mieszano normalna. Co jest obecnie Twoim ulubionym produktem do mycia twarzy? W tym momencie to e, Liz Earle Hot Cloth Cleanser. Czy używam peelingu? Tak, używam peelingu. To znaczy ten, y, ten specjalny produkt do mycia twarzy jest już peelingiem sam w sobie, ale oprócz tego używam y, Origins Modern Friction y, czasami pod prysznicem. Jaka to marka? Origins. Y, jakiego kremu do twarzy? W tym momencie używam Clinique Dramatically Different Moisturizing Gel. Y, I to jest numer jeden. Czy używasz... Nie. Następne pytanie. Czy masz piegi? Mam piegi, bardzo dużo piegów. Nie, latem jeszcze więcej. Czy używasz krem pod oczy? Tak, w tym momencie cały czas go mam. To jest Clinique All About Eyes Rich. Ale na temat kremów i swojej pielęgnacji twarzy zrobię filmik zaraz, także się dowiecie więcej rzeczy. Jak ktoś ma ochotę, to zapraszam do oglądania. Czy miałaś kiedyś problemy z trądzikiem? Takiego trądziku, wiecie, strasznego nigdy nie miałam, różowatego ani zaawansowanego, ale miałam pryszcze, nie powiem, że nie miałam i to była naprawdę moja e, wielki, wielki kompleks młodości. Cały czas mi czasami pryszcze jakieś wyskakują. Czy używałaś kiedyś tabletek przeciwtrądzikowych? Jeżeli chodzi Wam o takie tabletki drożdżowe albo coś tam, to tak, ale nie brałam żadnych antybiotyków, nie. E, jakiego używasz, jakiego podkładu używasz? W tym momencie mam trzy podkłady, wiecie, Dior, Dior Skin, Laura Mercier Tinted Moisturizer, albo w opakowaniu Bobbi Brown to jest Clinique e, Super Balance. E, co z korektorem? Używam korektora pod oczy, tego z Bobbi Brown, którego tutaj nie mam. W jakiej tonacji jest Twoja skóra? Moja skóra jest w tonacji zimnej, chociaż tak pod oczami, a resztę mam w odcieniu ciepłym, mm, taką żółtą troszeczkę. Mm, co sądzisz o sztucznych rzęsach? Są super. E, ja jakoś nigdy nie miałam ich, bo mam swoje całkiem niezłe, dlatego może taki jest powód, że nigdy nie używałam sztucznych. Czy wiesz, że maskara się powinna wymieniać co trzy miesiące? E, niekoniecznie co trzy miesiące. Na opakowaniu jest napisane, jeżeli jest napisane trzy miesiące, to jak najbardziej. Na przykład e, następne pytanie, jakie maskary używasz? To jest e, Rimmel Sexy Curves, dwanaście miesięcy ma i mam ją już od świąt, przed świętami i jest cały czas super. Już troszeczkę mi się zużywa, gdyż jej codziennie używam, ale po prostu jeżeli Jeżeli zauważycie, że wasza maskara zarobi się z grudkami, osypuje się albo jest twarda, już nie da się jej w ogóle wydobyć z tego opakowania, to znaczy, że już trzeba ją y, wymienić. Tak samo na przykład jeżeli zaczyna brzydko pachnieć, to znaczy, że już niestety się zepsuła. Eee... Sephora czy MAC? I tutaj nie wiem, o co chodzi. Jeżeli chodzi o kosmetyki Sephory i MAC, to na pewno MAC. Sephora nawet się chowa w ogóle bez żadnego porównania. Sephora generalnie, nie wiem, jak to w ogóle można porównać, bo Sephora to jest drogeria, która sprzedaje różne też inne kosmetyki. I ja nigdy nie mam przeciwko temu innym kosmetykom, ale jeżeli chodzi o kosmetyki z linii Sephora, to dziękuję bardzo. MAC jest na pewno lepszy. E, masz kartę do Pro do MAC? Nie wiem, co to znaczy tak naprawdę. I e, jestem zarejestrowana na stronie MAC i dostaję różne wiadomości od nich. Nie wiem, czy to jest ta karta, czy nie, nie mam pojęcia. Ulubiony kolor cienia do powiek, nie potrafiłam się zdecydować, naprawdę jest dużo, które lubię w tym momencie. E, kredka do oczu czy eyeliner? Oczywiście eyeliner w płynie tutaj bez... E, znaczy eyeliner w żelu, to jest mój ulubiony. E, jak często dźgnęłaś się w oko? O, parę razy się dźgnęłam, na pewno. Co sądzisz o pigmentach i sypkich cieniach? Niestety nie mam, nigdy nie miałam pigmentu, także nic nie mogę powiedzieć. E, czy używasz kosmetyków mineralnych? Tak, używam, ale chyba już mi się skończyło i nie wiem, gdzie one są tak naprawdę, co nie pamiętam. Wiem, że coś miałam na pewno, ale nie wiem, gdzie to jest. Ulubiona szminka? To chyba będzie jakaś taka nawilżająca pomadka, albo ewentualnie z kolorowych to MAC Angel. Ulubiony błyszczyk, że mam tylko dwa błyszczyki w swojej kolekcji, to wybrałam ten MAC Dazzle Glass, chociaż włosy się do niego kleją jak cholera. Ulubiony róż to musi być Bobbi Brown Pale Pink. Przypomniał mi się ostatnio, naprawdę super jest. Czy kupujesz kosmetyki na eBay Allegro? Tak, kupuję i to jest moja wielka wada, gdyż bardzo, bardzo często się okazało, że te kosmetyki albo były przeterminowane, albo w ogóle się nie nadawały do użytku i zawsze próbuję oszczędzić parę groszy, a później wychodzi na to, że wydaję więcej, bo kupuję, kupuję wiecie, e, później za przesyłkę tracę pieniądze, także jak ktoś nie musi, to wcale nie polecam. Czy lubisz kosmetyki z drogerii? Oczywiście, że lubię kosmetyki z drogerii. Kto nie lubi kosmetyków z drogerii? E, czy kupujesz na ulicznych bazarach? Nie. Nie, nie. Były w słońcu, w zimnie, w ogóle w jakichś takich ekstremalnych temperaturach. To nie działa dobrze na kosmetyki. Na pewno nie będę tego robiła nigdy w życiu. Ehm, czy chciałabyś chodzić na lekcję wizażu? Tak, oczywiście. I marzę o tym, ale niestety w tym momencie mnie stać. Gdyż to nie jest tania niestety zabawa. Zbrodnia w makijażu, której nie jesteś w stanie przeżyć. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś dobierze zły podkład, albo jeżeli po prostu za dużo makijażu nałoży, Eee, albo dobrze go nie rozsmarowuje. Lubisz kolorowy makijaż? Oczywiście. Gwiazda, która ma według Ciebie świetny makijaż. Nie wiem, wszystkim mi się podobają makijaże. Może dlatego ja lubię na przykład e, Feren Cotton, wiecie o tym, i ona jest e, super, gdyż ona sama robi sobie, maluje włosy, sobie sama robi ciuchy, jest swoim designerem, czyli wszystko jak gdyby sobie sama robi. I jej styl mi się bardzo podoba i po, generalnie pasuje do mnie też. E, Jeżeli miałabyś wyjść z domu, to którego produktu, bez którego produktu? E, może tusz do rzęs? Chociaż, czy wychodzisz z domu wycho- bez makijażu? Oczywiście, że wychodzę. Ja generalnie makijaż dopiero zaczęłam nosić, co, nie wiem, może rok temu, a tak w ogóle się nie malowałam i to nie widać żadnej różnicy. Nawet powiem Wam, że niektórzy faceci się boją podejść do dziewczyny w klubie, jak ma bardzo mocny makijaż, też tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co się kryje pod makijażem. Wiecie, rano może niespodziankę przeżyć. E, czy sądzisz, że wyglądasz dobrze w makijażu? Mi się wydaje, że całkiem nie jest tak źle. <laughs> Mogło być gorzej. Która firma kosmetyczna jest najlepsza? Moim zdaniem każda firma kosmetyczna ma jakieś swoje najlepsze rzeczy, w sobie jakiś swój kosmetyk, który jest naprawdę znana z tego powodu, dlatego nie mogę tak powiedzieć, nie mogę wybrać jednej. I co sądzisz na temat makijażu? Uważam, że make-up to naprawdę świetna rzecz. Ktoś, kto to wymyślił, to chwała mu za to, chociaż wiem, że makijaż zaczął się już dawno, tysiące lat temu. Właśnie Egipcjanie pierwsi zaczęli się malować i powiem Wam, że jeżeli wiecie, jak to robić, to naprawdę to jest super sprawa. Jeżeli to Wam pomoże być bardziej pewnym siebie, to też nie mam nic przeciwko temu, także naprawdę thumbs up. To chyba byłoby na tyle. Nie wiem, ile czasu mi to zajęło, gdyż nie widzę bijącego w aparacie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i buziaki, do zobaczenia wkrótce.